Witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak szybko usunąć wszystkie puste wiersze w tabelce. Mamy tutaj tabelkę z informacją o sprzedaży do różnych krajów, do miast, informację o ilości, cenie itd. Między wartościami znajdują się puste wiersze, ale cały czas te wszystkie tutaj poszczególne części mają stanowić jedną tabelkę. W tym momencie, gdybym chciał filtrować wszystkie te dane i gdybym zaznaczył tylko tą górną część, a następnie w zakładce dane dodał filtrowanie, to to filtrowanie, które by się dodało, ono by objęło tylko tą górną część. To znaczy Excel potraktowałby tą tabelkę tylko do tego pierwszego pustego wiersza. Żeby filtrowanie zadziałało w całej tabelce, muszę całą tą tabelkę zaznaczyć. Żeby nie robić tego za każdym razem, pokażę Wam teraz szybki sposób, jak możemy usunąć puste wiersze, nieważne ile by tych wierszy było, w całej tabelce. Pamiętajcie jednak, że puste komórki w tym sposobie, który Wam pokażę, mogą być tylko i wyłącznie w tych wierszach, które chcemy usunąć. Zaznaczam więc skrótem Ctrl-Shift strzałka w prawo pierwszy wiersz, a następnie Ctrl-Shift strzałka w dół, przytrzymuję strzałkę w dół do momentu, aż dojadę do samego końca Excela, czyli zaznaczę całą moją tabelkę, wszystkie puste wiersze. I teraz, żeby wrócić z powrotem do tej dolnej części, używamy skrótu Ctrl-Shift strzałka do góry. Mamy w tym momencie zaznaczoną całą tabelkę, wszystkie jej poszczególne części razem z pustymi wierszami między nimi. W tym momencie musimy teraz zaznaczyć tylko i wyłącznie puste wiersze, żeby móc je usunąć. Żeby to zrobić, używamy narzędzia Przejdź do specjalnie, które znajduje się w zakładce Narzędzia główne, grupa Edytowanie i tutaj wybieramy Przejdź do specjalnie. Z dostępnych opcji wybieramy puste, to znaczy, że my chcemy zaznaczyć puste komórki, chcemy przejść do pustych komórek, jednocześnie zaznaczając je. Klikamy OK. W tym momencie zobaczcie, że mamy zaznaczone tylko puste wiersze. Tutaj mamy dodatkowo jeden pusty wiersz, który był wewnątrz tabelki, czyli on również będzie usunięty, chyba że przytrzymując Ctrl nacisnę tą komórkę. I w tym momencie ta komórka została odznaczona. Mamy więc zaznaczone tylko puste wiersze, mogę więc w zakładce Narzędzia główne wybrać w grupie komórki usuń, usuń wiersze arkusza. No i w tym momencie zobaczcie, usunięte zostały wszystkie puste wiersze. I teraz jeżeli dodam na przykład filtrowanie do tej tabelki, no to filtrowanie oczywiście obejmie mi całość. Jeżeli interesują Cię szkolenia z programu Excel, no to zapraszam pod adres mailowy biuro@uirp.pl. Zapytaj o szkolenie dla firmy indywidualne. Zachęcam również do skorzystania z moich kursów na Udemy. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału. Raz w tygodniu dodaję film dotyczący Excela. Bądź